Hej, witajcie, witam was z Tokio. W dzisiejszym filmiku chciałbym wam opowiedzieć o najbardziej przereklamowanych rzeczach w Japonii. Przereklamowanych według mnie. Ta lista jest zrobiona tylko i wyłącznie według mojej opinii, więc jeśli ktoś ma inne doświadczenie, kogoś interesują inne rzeczy, no to oczywiście feel free. I akurat korzystając z tego, że jestem na Akihabarze, chciałbym zacząć od Akihabary. Na pierwszym miejscu Akihabara. Na pierwszym miejscu tylko dlatego, że tu jestem, podkreślam, nie dlatego, że jest to najbardziej przereklamowane miejsce, ale szczerze, jeśli ktoś jest fanem anime, no to tak, znajdzie tutaj dużo dla siebie. Jeśli ktoś jest geekiem komputerowym, trochę też. Ale tak jak kiedyś na filmiku mój dziadek powiedział, jego ulubionym miejscem w Japonii jest Akihabara. Dlaczego? Ponieważ on zawsze budował sobie swoje własne komputery. Czyli kupował poszczególne części do komputerów i sobie je składał. Dlatego Akihabara jest idealna, a w zasadzie była, ponieważ mój dziadek już też na Akihabarze bardzo dawno nie był i komputery składał kilkanaście lat temu. I tak właśnie chciałbym podsumować to miejsce. Akihabara kilkanaście lat temu, wow, robiła wrażenie, wszystkie neony, wszystkie tutaj taka nowoczesność, ale tu się nic nie zmieniło od tych kilkunastu lat. Serio, jeśli zobaczycie, jeśli tylko wejdziecie do jakichś sklepów, no będzie widać, że one mają te kilkanaście, czasami około dwudziestu lat. I tak samo jest z elektroniką, wszystko tutaj jest trochę raczej starsze. Poza tym te sklepy, które sprzedają elektronikę, sprzedają to również online, więc większość tych sklepów właśnie, do których kiedyś się specjalnie przyjeżdżało na Akihabarę, żeby poszukać sobie wśród tych używanych, było takie ekscytujące. Teraz można dosłownie w pół minuty wyszukać sobie w internecie, że szukamy tego i tego, na przykład aparatu właśnie R X jeden, który już nie jest produkowany. Znajduje nam to szybko, pokazuje dokładnie, który sklep, jest też opcja wysyłki, wszystko, więc nawet nie ma sensu tutaj często jeździć, zwłaszcza jeśli ktoś chce po prostu kupić jakąś elektronikę. Inaczej sprawa ma się, kiedy oczywiście, kiedy chcemy coś sprawdzić, przetestować, dotknąć. Jeśli chodzi o aparaty, wiadomo, czasami warto zobaczyć na własne oczy, jak tam matryca, czy nie jest porysowana faktycznie, ale tutaj i tak w Japonii bardzo szczegółowo się opisuje używane przedmioty, więc no jeśli ktoś jest fanem, jakimś fanem anime na przykład i chce sobie kupić jakieś figurki, które są sprzedawane tylko w tym miejscu, bo są też takie oczywiście, nie zawsze wszystko można kupić online. Niektóre rzeczy są ekskluzywne pod tym kątem właśnie, że trzeba się pofatygować. Dużo producentów jakichś figurek ma specjalne podpisane umowy z, ze sklepami i że mogą je sprzedawać tylko i wyłącznie tutaj. Więc jeszcze raz, jeśli ktoś jest fanem anime, jeśli ktoś jest fanem elektroniki, Akihabara będzie fajna. Jeśli ktoś liczy, że Akihabara weźmie go do, wiecie, do roku trzytysięcznego, czy coś w tym stylu, czyli po prostu nowoczesność, nie wiadomo co, no to tak jak mówię, przereklamowana rzecz o tyle, że to było imponujące kilkanaście lat temu. Obecnie w podobnym stylu jest całe Tokio. Też są neony w większych miastach. W Osace też są neony, w Fukuoce są neony.
Więc jeśli ktoś chce zobaczyć światełka, jest wiele innych opcji do tego.
Zanim przejdziemy dalej, to skoro mowa o przestarzałej technologii, to niestety, ale większość przeglądarek taka właśnie jest. Na szczęście jest Opera Desktop, z której uwielbiam korzystać i zostawia konkurencję w tyle. Jest bezpieczniejsza dzięki wbudowanemu darmowemu V P N-owi i blokadę skryptów śledzących, dzięki czemu gdzie byśmy nie korzystali z tej przeglądarki, nasze dane będą chronione. Jest przyjemniejsza do korzystania nie tylko ze względu na futurystyczny wygląd, ale też dzięki wbudowanemu adblockerowi, który chroni przeglądarkę przed nieinteresującymi nas reklamami. Dzięki zintegrowanym komunikatorom takim jak Messenger czy WhatsApp można wysyłać wiadomości, korzystając z pasku bocznego, co jest super wygodne, bo dosłownie wszystko, co potrzebne, jest w jednym miejscu. I coś, co mega wyróżnia Operę od innych przeglądarek, to Aria, czyli wbudowana sztuczna inteligencja, która natychmiast udziela przejrzystych odpowiedzi na czacie i w przeciwieństwie do innych chatbotów A I, bezpłatna usługa A I Opery jest połączona z siecią W W W, zapewniając informacje w czasie rzeczywistym, które nie ograniczają się w przeszłości. Aria ma funkcję komponuj, która pomaga generować to, co potrzebujemy, czyli na przykład posty, maile, prezentacje, eseje, artykuły i inne. Możemy wybierać ton treści, styl oraz długość. Pod ręką mamy również odtwarzacze muzyki, tak jak powiedziałem, jest tutaj wszystko. Zostawiam wam link do Opery w opisie i wracamy do filmiku.
Skoro zacząłem już od Tokio, to Tokio pocisnę dalej. Shibuya Crossing. Serio, nigdy tego nie ogarniałem, że ktoś faktycznie mógłby to wpisywać jako punkt zobaczenia w Japonii. Przejście przez właśnie ten Shibuya Crossing to jest nic, to jest po prostu pasy, gdzie się przechodzi. Japończycy tam chodzą po to, żeby po prostu przejść z jednego punktu do drugiego. To nie jest jakieś imponujące i to jest znacznie mniejsze, niż się wydaje. Bardzo często słyszę opinię, że, że to nie jest aż takie imponujące, jak się komuś wydaje. Tysiące ludzi naraz przechodzi, tak? Ale tak jak mówię, że nie żeby specjalnie po to jechać na Shibuya. Jeśli ktoś chce zobaczyć Shibuya Sky na przykład, to jak najbardziej, to wiadomo, jest teraz obok, więc prawdopodobnie i tak będziecie musieli przejść przez tą Shibuya Crossing, ale żeby specjalnie jechać po to, żeby przejść się po pasach, nigdy tego fenomenu nie rozumiałem. Jest to ciekawe przeżycie, zwłaszcza że jest naprawdę mnóstwo ludzi i nigdy jakoś się raczej nie zahacza nawet barkiem, wszyscy wiedzą, jak się przechodzi i tak dalej. Ale no serio, to nie jest jakieś takie niesamowite. A skoro już mowa o Shibuya Crossing, to też Hachiko, ta statuetka Hachiko, historia jest bardzo fajna i imponująca i warto ją znać. Też, tak jak mówię, fajnie zobaczyć, bo jest to zaraz obok stacji, jeśli wychodzi, to po lewej stronie. Ale no, żeby specjalnie jechać, zobaczyć takiego, nie wiem, miedzianego pieska, który jest jeszcze bardzo malutki i zazwyczaj wieczorami są tam wszyscy pijani, najczęściej tam właśnie ludzie stoją, piją albo wręcz leżą już na ulicy, no to czar tego miejsca i historia Hachiko nie jest już taka imponująca, więc również jeśli miałbym planować wycieczkę po Tokio, Hachiko w ogóle by nie było wpisane, że to jest coś koniecznego, żeby zobaczyć w tym mieście, tylko po prostu, że jeśli będę na Shibuya Eki, jeśli będę na stacji Shibuya, no to może zobaczę tego pieska, Bo mi się akurat historia naprawdę podoba, ja jestem psiarzem, uwielbiam psy. I no ale tak jak mówię, często widzę, że jak ludzie planują wycieczkę po Tokio, to wpisują właśnie i Shibuya Crossing i Hachiko. Ja bym tego kompletnie nie dał na swojej liście, ponieważ tak jak mówię, mnie osobiście to w ogóle nie imponuje. I zostając w klimacie wciąż Tokio, Tokyo Skytree. Damn. Okej, szczerze, jeśli chodzi o Tokyo Skytree, na pierwszy raz, jak ktoś pierwszy raz nigdy nie był wcześniej, to polecam. Oczywiście, jak można powiedzieć o większości, ale pierwszy raz chodzi mi o takie widoczki, bo w Japonii jest takich widoczków pełno. Tokyo Skytree, jest Tokyo Tower, jest Kyoto Tower, w Fukuoce też jest tower, wszędzie są te towery, do tego właśnie Shibuya Sky, Tokyo Metropolitan Building. Jest mnóstwo miejsc, gdzie po prostu widzi się widoczki z wysokości. Więc Tokyo Skytree jest moim zdaniem najlepszym widoczkiem, ale też jest płatnym i to trochę sporo kosztuje. Niektóre inne miejsca są za darmożkę, więc jeśli ktoś już i tak ma gdzieś takie widoczki, to wydaje mi się, że Tokyo Skytree może być właśnie przereklamowane o tyle, że to nie jest nic tak wiele nowego. Warto zobaczyć, ale jeśli chodzi o widoczki, to uwierzcie mi, że Tokio jest tak skonstruowane, zresztą cała Japonia, że bardzo często są te widoczki z wysokości robione. Przechodzimy do kolejnej rzeczy, która jest przereklamowana moim zdaniem i może to być kontrowersyjne: Osaka. Rozmawiałem z moim dziadkiem też o tym i on też powiedział, że on za Osaką nie przepada. Rozmawiałem też z jednym Polakiem mieszkającym w Osace, którego serdecznie pozdrawiam, i też powiedział, że Osaka na jeden dzień spoko, ale na dłużej tam zbytnio nie ma co robić. Osaka kojarzy się tak, że jest nowoczesna, e, okej, jest nowoczesna. Osaka kojarzy się z zamkiem w Osace, jest zamek, który z zewnątrz wygląda znacznie lepiej niż wewnątrz, wewnątrz nie ma nic specjalnego w tym zamku. Oprócz tego ludzie z Osaki też się wyróżniają tym, że są trochę europejscy, ale poza tym w Osace, szczerze powiedziawszy, ja nie mam za bardzo co robić. Jeśli ktoś chce robić zakupy, okej, ale kto z Polski leci do Japonii tylko po to, żeby kupić sobie jakiś, nie wiem, torebkę czy coś w tym stylu? A raczej mało osób. Ja owszem, robię te zakupy, ale to nie jest jakby taki główny, główny mój cel wyjazdu do Japonii, a na pewno nie do Osaki. A oprócz tego Osaka będzie dobra dla ludzi, którzy chcą trochę poimprezować, jakieś izakaje, bary czy coś w tym stylu. Dla mnie to też już nie jest zbytnio frajda, jestem trochę już starszy, więc wiecie, czas już spoważnieć. Po Osace się chodzi, potem do Dotonbori i tak dalej. Są ci ludzie, promotorzy tych barów, klubów, często powiązani z sektami, zachęcają do picia i generalnie czuć, że to miejsce jest właśnie takie bardziej pijackie niż takie wycieczkowe i wakacyjne, żeby sobie po prostu poodpoczywać. Słyszałem też coś takiego, że Osaka jest dla ludzi, którzy chcą po prostu mieć jakby takie miejsce bazowe i z Osaki wszędzie dojeżdżać. To prawda, Osaka ma fajny dojazd wszędzie w zasadzie, do Kyoto, do Nary, Himeji, do Nagoi, wszędzie w zasadzie jest bardzo łatwo dojechać, więc pod tym kątem Osaka jest fajna, ale ja mówię teraz o Osace samej w sobie, jeśli ktoś by planował tygodniowy wyjazd do Osaki, no bo moim zdaniem za dużo tam nie ma co robić, szczerze powiedziawszy. Takie zakupy czy coś są w każdym dużym mieście.
Osaka się odróżnia tym, że jest to po prostu tego więcej i tyle. A skoro już o Osace, to teraz Kyoto, Kinkakuji, Ginkakuji. Ginkakuji to już w ogóle rzadko odwiedzałem, byłem tam dwa razy w życiu i zawsze jak jestem w Kyoto, to już nawet tam nie jeżdżę. Kinkakuji podobnie, ponieważ no, jest to, może być trochę takim zawodem dla niektórych. Mi się podobało. Kinkakuji jest przereklamowana dla ludzi, którzy mają wysokie oczekiwania, że na przykład wejdą do świątyni czy coś, ponieważ to jest dosłownie świątynia z zewnątrz, do której nawet nie da się podejść blisko. Jest złota i jest naprawdę bardzo ładnie, ale pod warunkiem, że wybierzecie odpowiednią porę. Jeśli pójdziecie jakoś w południe czy cokolwiek, zwłaszcza teraz, gdzie jest mnóstwo Chińczyków, to uwierzcie mi, że to miejsce bardzo mocno straci w waszych oczach. Gdy byłem właśnie rano, byłem też drugi raz wieczorem, to wtedy jest naprawdę ładnie, pięknie i można sobie swobodnie pochodzić, podziwiać. Inaczej, kiedy jest mnóstwo ludzi, i wiem, że czepiam się trochę tych Chińczyków, ale oni są ciężkimi turystami pod tym kątem, że oni tutaj przylatują albo żeby robić zakupy, albo żeby robić zdjęcia. I to dosłownie tak wygląda, że oni stoją na środku i ta cała rodzina często robi takie kółeczko i jednej osobie robią zdjęcia, później druga osoba. Nie ma jak przejść i takie miejsca właśnie tracą trochę na intymności, kiedy po prostu jest mnóstwo, mnóstwo ludzi, którzy przylatują tam nie żeby zobaczyć, popodziwiać, poodpoczywać, tylko żeby porobić sobie zdjęcia, żeby wrzucić sobie na Instagrama. Przechodzimy trochę dalej, tak ogólnie po Japonii, ale też trochę po Tokio. Pig Cafe, być może kojarzycie, zdecydowanie przereklamowane, jak i też często te właśnie bary, jakieś kocie czy coś. To już nie jest takie co kiedyś, że to jest takie pierwsze w Japonii, niesamowite coś. To już jest całkiem powszechne i też tutaj często, na przykład nie można z dziećmi małymi wchodzić do takich miejsc, są rezerwacje. Pig Cafe to w ogóle jest dramat, śmierdzi tymi świniami, te świnie wyglądają, jakby to było coś nie tak z nimi. A, no serio, nie warto, w, w ogóle nie warto. Kolejnym miejscem, które może zaskoczyć niektórych, jest Harajuku. Ja osobiście uwielbiam, ale daję to miejsce dlatego, że no niestety niektórzy mają inne oczekiwania co do tego miejsca. Inaczej, to miejsce też podobnie jest do Akihabary, czyli ten styl i to wszystko. Zresztą sam wygląd tych uliczek no zatrzymał się kilkanaście lat temu. Widać, że to jest troszkę starsze miejsce i takie mniej imponujące. Jeśli chodzi o sklepy, można kupić coś fajnego, ale no nie da się ukryć, że to miejsce samo w sobie jest jeszcze miejscem kultowym, ale sklepy takie same w sobie czasami mogą być zawodem. Chociaż ja akurat za każdym razem, jak jestem w Harajuku, to coś sobie kupuję, ale wiem, że nie jest to dla wszystkich. I ostatnim punktem na mojej liście jest NAHA, Okinawa. To też możliwe, że kojarzycie z moich filmików. Okinawa, jeśli chodzi o małe wyspy, są piękne, ale główna wyspa i miasto NAHA, damn, serio. Jeśli ktoś chce tam polecieć, to dłużej niż jeden dzień nie polecam, ponieważ nie ma zbytnio co robić. Jest American Village, co jest ładne wieczorem, bardzo ładne, ale oprócz tego serio, plaży czy coś, wszystko jest na tych małych wyspach. Jeśli ktoś leci do Japonii tylko żeby poleżeć, no to znajdzie jakiś tam hotel, jakiś resort dla siebie.
Ale oprócz tego, dłużej niż jeden dzień, naprawdę uwierzcie mi, nie ma co robić. O Okinawie słyszy się dużo i słusznie, więc przereklamowana jest tylko główna wyspa, która kiedyś była piękna swoją drogą, bo byłem pięć sześć lat temu i teraz wygląda inaczej przez COVID i cały ten czas dużo sklepów poupadało i teraz to wygląda serio wszystko średnio. Może kiedyś znowu będzie ładnie, ale na ten moment średniawka. Dzięki za oglądnięcie tego filmiku i do zobaczenia w następnym.